Okres infekcji jest już w pełni. Dzieci, dorośli chorują na infekcje dróg oddechowych. Dziecko gorączkuje, panika w rodzinie, matka, ojciec, babcia, dziadek. Szczególnie jeżeli to jest pierwsze dziecko, oczywiście są w panice, w histerii czasem, co zrobić, jak sobie z tym poradzić. Jeśli chcecie Państwo coś na ten temat usłyszeć, to pozostańcie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Od kiedy mówimy o gorączce? Pierwsze zasadnicze pytanie. Kiedy mówimy, że dziecko ma gorączkę? Ma gorączkę wtedy, jeżeli temperatura ciała mierzona rektalnie jest powyżej 38 stopni. Powyżej 38,0 stopni Celsjusza. Pełna odpowiedź. Inne pomiary są zazwyczaj nieco niższe, to znaczy pod pachą tradycyjnie, czy w jamie ustnej, czy przez teraz te różne takie na odległość mierzenia są zaniżone nieco, ale to też nie jest aż tak bardzo. Z grubsza można powiedzieć, że to wszystko pasuje. W jaki sposób powstaje gorączka? Gorączka powstaje poprzez tak zwane pyogeny, substancje na powierzchni bakterii z rozpadających się tkanek, które stymulują podwzgórze, czyli część mózgu zwaną podwzgórze, i przestawiają je na inny level, na inny poziom regulacji temperatury. Pośredniczą w tym tak zwane cytogeny. Najważniejsza z tym, które właśnie powoduje to, to jest cytogen IL-1 beta. Wtedy mówimy o gorączce. Mamy też do czynienia czasem z gorączką z pragnienia, z niedoboru płynu przy upałach oraz przy pracy fizycznej, właśnie też przy podwyższonej temperaturze. Ale najczęstszą przyczyną to są infekcje dróg oddechowych, górnego odcinka dróg oddechowych, przede wszystkim jamy nosowej, spojówek też często, tam się rozpoczynają śluzówki dróg oddechowych naturalnie. Z tym związany nieżyt nosa, zapalenie zatok, zapalenie gardła, zapalenie migdałków i bronchopneumonia, czyli zapalenie oskrzeli i płuc, jako komplikacje tych infekcji dróg oddechowych. Tak samo zapalenie ucha może być też, ale też związane z infekcją dróg oddechowych. Czasem mamy do czynienia z podwyższoną temperaturą przy infekcjach przewodu pokarmowego, czyli gastroenteritis, albo też układu moczowego, dróg moczowych, gdzie Te infekcje są dość zakamuflowane. Przede wszystkim jeżeli dłużej trwa i jeżeli temperatura dłużej trwa i nie widzimy takiego, powiedzmy, powodu i nie ma żadnych widocznych dolegliwości, trzeba myśleć o tym, że może być infekcja dróg moczowych, szczególnie w górnym odcinku. W dolnym odcinku to mamy zazwyczaj pieczenie w cewce mocznej czy w pęcherzu moczowym. Tak, najważniejsze przy tych infekcjach jest zachowanie drożności dróg oddechowych. Przede wszystkim drożność, powiedzmy, w przypadku jamy ustnej i krtani, gardła czy dróg oddechowych jest to mniejszy problem, ale szczególnie u małych dzieci największy problem to jest nos. Jeżeli nos jest zapchany, dochodzi do tego, że dziecko nie może oddychać przez nos, musi oddychać przez usta. Jeżeli Państwo kiedyś mieliście taką sytuację, to wiecie, że język jest po 2 minutach już jak kołek, suchy. A poza tym nie ma odpływu zatok przynosowych, odpływu wydzieliny śluzówek z zatok przynosowych, tak? I zatkana jest trąbka Eustachiusza, która łączy jamę nosowo-gardłową z uchem wewnętrznym. I w tym momencie to jest największy problem. I to są najczęstsze powikłania. Najczęstsze. A więc odsysanie wydzieliny z jamy nosowej, czy przez to, że gruszkę weźmiemy taką, są takie specjalne do jakby gruszki gumowe, gdzie przykłada się do nosa i puszcza się po ściśnięciu, puszcza się jej, on wysysa coś tam. Z ssakiem to nie znam dziecka, któremu by się to podobało. Zazwyczaj uciekają z głową gdzie tylko można i krzyczą i płaczą bardzo głośno. Także tutaj trzeba bardzo umiejętnie się z tym obchodzić, nauczyć możliwie wcześniej dziecko oczyszczać nos. Nawet pociągając nosem do góry, nie tępić tego, ponieważ jeżeli zatkamy nos i czy powiedzmy w chusteczkę musi wydmuchać tą wydzielinę z nosa, to czasem wpycha ją z powrotem do zatok przynosowych przez istniejące otwory. A więc jeżeli wciąga nos, tak, w ten sposób, to nos może być, to wtedy wydzielina oczywiście idzie do jamy nosowo-gardłowej i potem może być nawet połknięta, ale jest wysysana z jamy nosowej, z nosa. Także to jest istotne. To jest istotne. Jakie są jeszcze ważne rzeczy, jakie są pytania w takiej sytuacji? Od kiedy jest ta temperatura? Jaki jest przebieg Jakie są wahania dobowe? Kiedy jest najwyższa, kiedy jest najniższa? Jakie są dodatkowe objawy? Jak wygląda dziecko? No, jak mu cieknie z nosa, jest zakatarzony, idzie, to jest najmniej problematyczne, ale czy tylko cieknie z nosa, czy może są tak zwane objawy oponowe, to znaczy sztywność karku. Sztywność karku polega na tym, że jeżeli dziecko leży na plecach i główkę próbujemy mu brodę przycisnąć do klatki piersiowej, że to wywołuje ból i nie da się tego zrobić. Wtedy to już jest objaw bardzo, bardzo, bardzo poważny. Gorączka w gruncie rzeczy jest pożyteczna i chroni. Jest objawem reakcji na chorobę, a nie chorobą samą w sobie. To jest reakcja ustroju na chorobę, najczęściej właśnie na infekcję. Potencjalnie szkodliwą temperaturą, to jest też, proszę słuchać bardzo uważnie, że potencjalnie szkodliwą dla ustroju jest temperatura powyżej 41,5 stopnia Celsjusza. Tu może dochodzić już do szkód w ustroju. Natomiast tak nasza obawa przed drgawkami gorączkowymi, nie, te drgawki nie występują po określonej temperaturze, tylko szybkość wzrostu temperatury powoduje drgawki. Znaczy, to jeszcze nie są same w sobie. Na pierwszym miejscu, co zrobić w takiej sytuacji? Na pierwszym miejscu spokój, do łóżka, niech dziecko leży i dużo, dużo, dużo płynów. I oczywiście te czynności, o których mówiłem, oczyszczanie dróg oddechowych, animowanie do tego, żeby dziecko wydmuchało nos tak wcześnie, jak tylko można, trzeba go tego nauczyć. Oczywiście można stosować stare metody, chłodne okłady, na przykład na łydki, które pozwalają obniżyć trochę tę temperaturę, ale jak mówię, to nie powinno być celem samym w sobie, ponieważ temperatura jest pożyteczna, to znaczy wzrost temperatury jest pożyteczny, ustrój wtedy pracuje na pełnych obrotach w celu właśnie zwalczania infekcji. Jakie mamy poza tym właśnie chłodzeniem, wietrzeniem podobnych rzeczy, na przykład na głowę można położyć też mokry okład, na kark można położyć mokry okład, jeżeli są do tego bóle głowy, to to przynosi ulgę. Jakie mamy do czynienia, jakie mamy lekarstwa, które mogą obniżyć temperaturę? U dzieci Do 15 roku życia nie wolno podawać aspiryny, ASS, prawda? Ponieważ jest niebezpieczeństwo wystąpienia tak zwanego zespołu Reye. To jest szczegół, o którym trzeba pamiętać. Natomiast mamy do dyspozycji od mniej więcej, od samego początku właściwie, chociaż najczęściej dzieci bezpośrednio po porodzie, jeżeli są karmione matką, jeżeli są karmione piersią, mają przeciwciała, mają pewną odporność już wyssaną z mlekiem matki, nie wymagają tego, ale mamy do czynienia ibuprofen, paracetamol i metamizol. Ibuprofen znacie prawdopodobnie wszyscy, 5 do 10 mg na kilogram do 4 razy dziennie, bo to wynika z długości działania tego leku. Paracetamol 10 do 15 mg na kilogram, 4 do 6 razy dziennie. I metamizol to jest Novalgina albo Nowamina, ale ja już mówiłem, jeżeli widzicie Państwo nazwę leku, piszę na przykład Novalgina, ale pod spodem zawsze albo w innym miejscu piszę metamizol. I to jest dopiero powyżej 3 miesięcy 10-15 mg też 3-4 razy dziennie. To jest ważne, nieważne w jakiej formie, mogą to być czopki, może to być płyn, mogą to być tabletki, które dziecko już, jeżeli jest w odpowiednim wieku, powinno, może brać. Co jest jeszcze ważne? Bardzo ważna jest stała i dobra obserwacja dziecka. To musi być obserwacja osoby kompetentnej, która widzi to dziecko dość często, żeby wykryć różne nieprzyjemne rzeczy, które mogą być powodem tego, że dziecko wysłane jest, idzie do lekarza albo wysłane jest do szpitala. I jakie to są elementy? To są wymioty. Pierwsza rzecz. Jeżeli trwają one dłużej i może dojść do odwodnienia. Po drugie, obrzęki. Obojętnie gdzie. To też jest objaw, który wymaga wyjaśnienia. Wysypka na ciele. Oczywiście w tym momencie mogą to być choroby zakaźne, takie jak szkarlatyna, czy krztusiec, czy ospa wietrzna.
Obrzęki, na przykład świnka, nie? Możemy widzieć. Wybroczyny, tak zwane petechie na skórze. Drobne wybroczyny podskórne, które są widoczne. Trzeba sprawdzić, jak wygląda krążenie obwodowe, czy palce, czy czubki palców są ciepłe, czy są różowe, czy też blade i zimne. To znaczy tutaj jest, to mówi o koncentracji krążenia, to może być brak albo zbyt mało płynów w ustroju. Sinica wokół ust na przykład, to już jest bardzo poważny objaw. Szybki oddech, duszność świadczy o tym, że gdzieś tam w drogach oddechowych głębszych już jest niedobrze. Zapalenie płuc. Oliguria, czyli skąpomocz, czyli niewielka ilość moczu, która jest wydalana przez dziecko, albo brak tego, to znaczy jest zatrzymanie moczu, więc może to być związane z infekcją dróg moczowych, ale też jak objaw ogólny odwodnienia. Bóle mięśni i stawów, które ograniczają, nie każde, tylko ograniczające poruszenie się. I czy powiedzmy dziecko budzi się z tego powodu w nocy, to jest też bardzo istotne. My wiemy, że przy infekcjach wirusowych mamy też bóle mięśniowe, ale one najczęściej nie ograniczają naszego poruszania się, możliwości poruszania się, a także senność i apatia. To już jest w ogóle istotne, bo to może być też właśnie zapalenie opon mózgowych albo mózgu i tym podobnie. I też patrzeć właściwie rodzice, którzy już mają, znaczy przy drugim, trzecim dziecku, już wiedzą, jakie to są objawy, ale jeżeli jest taka sytuacja, dziecko jest bardziej chore niż zazwyczaj, to też jest sygnałem ostrzegawczym. Jeżeli gorączka trwa dłużej jak tydzień, jak dłużej jak 7 dni, to musi dziecko pójść do lekarza, ponieważ tu musi to być wyjaśnione, bo to może być dużo, dużo różnych przyczyn, które są bardzo niedobre, to trzeba pójść do pediatry, trzeba do lekarza dziecięcego, żeby wyjaśnić. Myślę, że te punkty, o które Państwu wymieniłem, przejedźcie je jeszcze raz, szczególnie jeżeli macie małe dzieci, to może się w każdym momencie przydać, jeszcze raz to przywołać. Trwa to 15 minut i wiecie właściwie wszystko, co trzeba zrobić. Jeśli Wam się podobał ten filmik, to udostępnijcie go znajomym, krewnym, przyjaciołom, szczególnie tym, którzy mają dzieci, dajcie łapkę w górę, kliknijcie na punkt subskrybuj, to poprawia, pozwala rozszerzyć zasięg mojego kanału. Taki to jest mój cel. Skomentujcie go też, jestem bardzo ciekawy Waszych komentarzy. Na dzisiaj do usłyszenia i do zobaczenia.